Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale City Skylines. Dzisiaj zagramy sobie kolejny odcineczek. O kurde, ścieki. <laughs> Jak zwykle, drugi odcinek, który nagrywam. A już w sumie szósty, piąty, szósty odcinek to jest już. No i co pierwsze widzimy? Oczywiście, że problemy. No tak, co by innego było można widzieć. Zresztą tak podziwiając się na mnie, to wiadomo, że będą same problemy. Ale to nieważne. Ze mną są same dobroci, nie ma żadnych problemów w ogóle. Ale co my musimy zrobić najważniejszego? Postawić to na pewno, żeby tu ścieki docierały w ogóle. Bo my chcemy ścieki mieć dobre. Dlatego musimy postawić też tak. O, żeby było dobrze. No i dobra, i powinno to za chwilkę zniknąć, mi się wydaje. Nie. Może połączę z tym? Może będzie lepiej coś tego, coś tu działa, nie wiem, pobuduję to jeszcze. Coś wszędzie podziałało, ale tutaj coś, kurde, tak, coś bym powiedział nie za bardzo. Drugą ściekarkę postawić, dobry pomysł. Idealny, po prostu. Żeby postawić, trafić przynajmniej w to. Dobra, zaraz będzie ścieku, ścieku, ściek, coraz więcej ściek. Jak to wygląda tam całe zanieczyszczone, tak. Wielkie zanieczyszczenie. Wow, napiacz mi się wydawało. Wow, no jasne, że tak. Dobra, duże pieniądze są, jak widzicie. A tutaj się opróżnia to. To zaczęło działać. Mamy trzy postawione już, kurde, takie śmieciarze. Jak to się nazywa? To się nazywa złomowisko. Kurwa mać, źle powiedziałem tak. Śmieciowisko? Ty, jak to się nazywa w ogóle? Zaraz sprawdzimy. No i co? Wysypisko! Jezu, że ja taki wyedukowany nie jestem w ogóle w tym stopniu. Ja rozumiem, ale do tego, że ja takich rzeczy nie wiem. No wiadomo, ja to ja, hehe.
Dość.
Dobra, budujmy tutaj. O kurczę, się zlagowała mi. Bo zobaczcie, jak się budują, kurczę. Ci mieszkańcy ulubieni, hehe. Smrody darmo zjady, jedne pracować im się nie chce, wszystko by tylko za darmo chcieli. A czy ten? No, nic nie mówiłem jak coś. Ulepszymy sobie strefkę, bo usuniemy oczywiście 600 budynków, bo jakby inaczej. Prowadzimy drogę prostą, jakby inaczej. Nie, nie będzie inaczej, będzie dobrze. Co, w ogóle tu mało budyneczek powstaje, zaraz zobaczymy, jak to jest. Co to będzie, proszę państwa?
Że tak powiem, domek letniskowy. Dobra, jeszcze jak te drzewa urosły, to lepiej wygląda, ale no. Tak to gorzej, źle wyglądało. Nie gorzej, źle po prostu. Trzeba się już do tego przyznać, widzowie. Trzeba się do tego przyznać, to źle wyglądało, nie ma co się okłamywać. Czy bym chciał tu poprowadzić jakąkolwiek drogę? Nie. Nie. Dobra, tu jest oczywiście góra. Co z nią trzeba zrobić? Trzeba poprowadzić tutaj drogę. Taką dużą drogę. Trzeba będzie łagodnie tu podjeżdżać oczywiście. Wiadomo, będzie wszystko fajne. Może byśmy prowadzili drogę dołem, ale to chyba więcej kosztuje o wiele. No, tak średnio bym powiedział. Dobra, a jak to wygląda? O nie, o kuźwa, jakie wielkie. Dobra, jak to wygląda przy ziemi? To jest pod ziemią. Pod ziemią to nawet źle nie wygląda, w sumie aż tak. Macie, o kuźwa, ale drogę to jest, pod ziemią idzie. Nie połączmy to. No i dobra, czyli mamy teraz przejazd pod ziemią. <laughs> O kurwa. O nie! O nie! Dlaczego? Dlaczego to aż tak źle wygląda? Dobra, teraz to trochę lepiej wygląda. Wisi w powietrzu, ale tak jakby się trzymało na czymkolwiek. O kurwa. Wow, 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 wow. Co tu się, proszę państwa, dzieje? Co za reakcja w ogóle? Obserwujmy. Co to kurwa jest? Co tu tak płonie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to w ogóle jest, że to tak płonie śmiesznie? Co? Billboard? Co jest? Wow, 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 gościu, myślałem, że to tak szybko wleciało, a to nie. Zresztą ja tak klikam ten guzik, jakiś powalony. Nie, ciemność w tunelu, boimy się takich tuneli. Uciekamy ich z daleka. Uciekamy ich z daleka, polecam. Dobra. To wygląda, moglibyśmy jedno dalej, ale już walić to. Ja oczywiście wybuduję tak jak chcę, czyli po swojemu. No i dobra, no i ładnie. I teraz budujemy sobie strefkę taką piękną. Strefkę, hehe. O kurde, jakie to duże jest. Dobra, tu wybuduję całe to. To się pieprzyć, o. No dobra, tu mogłem akurat sobie już oszczędzić, szczerze. No już walić, dobra, jak już jest, to niech będzie, nie? Co będziemy się oszczędzać? Tylko żeby oni mi tędy nie przejeżdżali, kurde, dziadek, dziady jedna. Dobra, to walić, to ulepszymy tak, o.
No i nie będą mi przejeżdżać, bo nie mogą. Mogą w jedną stronę, więc fajnie. Ale wielko jest to drogo. A bo to jest jedna pasmówka przecież w tą stronę, no to ono będzie taka duża. O, widzę, że problemy mają z ekonomią. Podatki, o. Zmniejszmy już. No, może będzie im łatwiej teraz się ogarnąć z tymi podatkami w ogóle, ale widzę, że niezbyt. Oni... Najlepiej, gdyby było na zero, to by było im dobrze. Dobra, mogę zmniejszyć podatki, myślę, u mieszkańców na razie, żeby się powprowadzało trochę więcej. Wiadomo, jak to jest. Czy to jest już opóźnione? Opóźnione w rozwoju? Nie, opóźnione. Czy to się czyści? To się chyba czyści. Zatrzymaj opóźnienie. Nie będę zatrzymywać. Co jest? Jakiś budynek? Nie. A, żeby śmieciarek użyciu. My nie chcemy śmieciarek użyciu mieć. Dobra. Kurczę, wy mi to zbankrutujecie za chwilę. Co ja mam z wami zrobić? Kim wy jesteście w ogóle? Jak wy jesteście? Niebiescy, dobra, niebieski. Dam na 10. Lepiej, lepiej, wszystko fajnie. Jej, 5000 mieszkańców! Ruchliwe miasteczko, czekałem na to. Wielką nadzieję, że mi wreszcie się kurwa większe drogi odblokują, mam więcej pieniędzy wreszcie. I większość dróg jest odblokowana, więc fajnie. Posłuchaj, kiedy to się odblokuje? Kiedy to się odblokuje? Szybko. Milowe. Zobaczmy, na nowym roku. Chyba w następnym? Tak. Czyli 7,5 tysiąca mieszkańców trzeba wbić, wtedy będzie. Dobra, teraz myślę. Aha. Teraz ja muszę myśleć, jak tu postawić to, żeby to nie doprowadziło do kryzysu. Kryzysę. Postawię takie coś, dobra. Aha, w ogóle jakiś dźwięk był taki jakby ukończenia czegoś, zadowolenia, ale tylko przerwało i tak średnio powiedział. Taksówki stawimy, no co, będziemy się oszczędzać. Tutaj taksówki. No i stacje taksówkarskie, no to nie wiem, no tutaj. Tutaj kurczę. Tutaj. Tutaj za chwilę. Autobusu. I przywiezie do miasta mniej więcej gdzieś tutaj, o. Tutaj coś w tym stylu właśnie. Dobra, może też tu, dobra. No i jest dobrze, myślę, nie? Nie wygląda to jakoś tragicznie. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda z ekonomią. Ile my z tego dostajemy? Z edukacji oczywiście nic nie dostajemy, bo jakby dostawać pieniądze z edukacji? Da się? Co? Co my tu mamy? Autobusy szkolne, no wiadomo, że pieniędzy nie będzie. Małe pojazdy, duże pojazdy, to oczywiście wiadomo, że będą z tego pieniądze jakiekolwiek.
Czym chciał tu wybudować coś jeszcze takiego, kurde, co by mi pieniądze dało? Oczywiście, że tak. Też tutaj jak wjeżdżają, to już dają duży hajs. Co mi się podoba na pewno. Zatrzymał to. Dał, czy ja mam dwukierunkowy? Nie mam dwukierunkowego, nie? Tego do płacenia. Czy mam? Dwukierunkowy jest, dobra. Jakby to kurde, to duże jest nawet, dobra. Burza, uwaga. Postawiam, postawiam, dobra, nieważne. Postawiam, niezłe postawiam. O, właśnie o tą drogę mi chodzi jak najbardziej. O, pyk, pyk, pyk. Jej, mamy właśnie lepszą drogę, taką fajniejszą, ładniejszą. Już mi się ludzie wyprowadzili z miasta. Powiedzieli, pierdolę, nie będę w tym mieszkać. Przecież tu się nie da. Tutaj zobaczcie, jak strefy postawiłem. O, to właściwie dokończam te strefy wszystkie, żeby one były, kurde, tylko na rondzie nie chcę, żeby były coś, cokolwiek. Były coś, cokolwiek, aha. Były cokolwiek, dobra. Co to jest, szkoła? Szkoła. Szkoła wiadomo, że musi być wjazd jakikolwiek, nie? Kurde, teraz tych dróg mam więcej, mi się podoba aż. Nie można. Jak nie można, ja wszystko mogę, o. Mówiłem, że wszystko mogę, to jest jednokierunkowa. Tak, postawić. O, ładnie teraz jest. Kurde, mogę ten budynek jakoś przenieść? Tu się przenosił budynek. Przenieść budynek, o. I dobra, ładnie. Tutaj puściutko będzie, ale przynajmniej będą płacić mi pieniądze kolejne. <laughs> Bożysz, jakkolwiek próbuję zarobić, chociaż mam dużo tych w miarę pieniędzy. Duże w miarę przychody są, ale korki duże. A to kolejni ludzie czekają, żeby zapłacić, a to korki, kurde, nam robią. Nie wiem, czy oni się tu zatrzymują. O co i jak. Ale dobra, mogę postawić, myślę, że skrzyżowanie postawię tutaj, o, światła. Będzie lepiej. I tu już też można zainwestować w światła. Bo tak być nie może. To światło zawsze dużo, kurde, dają, bo oni więcej przejadą w tych światłach, chociaż tak średnio bym powiedział. Ty widzicie, że wszyscy się pchają w jeden kierunek, nie? Na jeden pas. Więc jak oni to mają przejeżdżać niby? To jest w miarę, w sumie tej autostrady w miarę? No coś takiego. To jest trzy pasy grube, a to są cztery grubsze takie. To ktokolwiek przejeżdża? Czy niezbyt? Zobaczcie, mi tu nie chcą wjeżdżać, kurde. W sumie tak, jakby nic nie ma prawie. Nie, jadą, o.
Kurde, w środku miasta to postawił chłop się zadowolony siedzi. No i ja zadowolony, wiadomo. Deszczyk nam pada, ładnie to wygląda w ogóle ten deszczyk. Ta droga wygląda w deszczu ładnie. Szczerze. Ładnie nasze miasto zaczyna już wyglądać. Kurde, no ładnie, ładnie zaczyna wyglądać już to. Z tego co ja widzę. Bardzo ładnie zaczyna wyglądać. Jak czas zatrzymam, o. Nie, jak czas zatrzymam, to brzydziej to wygląda. Jakoś tak. O, tak ładnie to wygląda. Nie wiem, jakoś tak muszę to postawić, o. Pyk. Kurde, co ja kliknąłem. Chwila, bo robię, o, pyk. Kurde, źle klikam. Guzik. O, no i pięknie. To mi chodziło. No i dobra. Tak, sobie, kurde, ładnie ten ray tracing powiedzmy. Opcje. Co mamy na przykład w opcjach? Sterowanie inne. Opcja konfiguracje nie. Czułości nie. Nie. Polski, polski. Kurde, co tam stuka? Mój kot oczywiście. Ćwierkanie. Ukryj odległe ikony powiadomień. Pokaż nazwę ulicy. Pokaż odpowiedź w grze. Włącz cykl dnia i nocy, to zapisy z 5 minut, 2 minuty. Minuta, 2. 5 wystarczy. Jest dobrze. Jak to wygląda? Czy wy opróżniacie? Opróżniacie, tak oto. W miarę to opróżniają, mi się wydaje, ale zobaczymy, jak to będzie później. Tutaj oczywiście postawimy, kurczę, jeszcze wodę im, bo oni wody nie mają. Nie wiem, po co tu jest woda w ogóle w takim miejscu, ale nieważne. Mieszkańcy nam się nie chcą wprowadzać, ale przemysłówka rośnie i deszcz pada szybko. Deszcz pada, więc to chyba aż tak nie spłonie, mi się wydaje, nie? Że tak powinno być, nie? Jak ma być, to będzie. Albo co ma być, to będzie. No i demonetyzacja, albo prawa autorskie i dobranoc. Dobra, nieważne. Taka postawimy se. Cyk, o. Cyk. O, będą dwa odcinki na jutro, bo jakby co teraz. Teraz tak pomyślałem, że jutro nie będę musiał nic nagrywać. Bo już będę miał nagrane dwa odcinki, więc fajne. Zrobię przerwę, a wy i tak będziecie mieli odcinki, więc cieszycie się chyba, myślę. Dobra, postawiłem to tak.
Dobra, cyk. No i cyk. A jeszcze tutaj postawię, o. Co ja robię w ogóle? Co ja psuję w ogóle? Średnia. Nie, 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 psuj. Psuj. <laughs> Wszystko zepsuję. Naprawdę wszystko umiem zepsuć. Dobrze rodzice mówili, że im życie zepsułem. Już wiem, o co im chodziło. Hehe. Śmieszne żarty. To stop, stop, czas stop. Dobra, i tu jest rolnikowo jeszcze, więc postawimy tak, tak. No i tak. Dobra, i to będzie cała strefa, która miała być przeznaczona do rolnictwa. Szczerze. Tu się wprowadzają ci, co chcą pracować w lasach, jakby. W lasach? Nie wiem, jak to powiedzieć. W lasach. No. Aha, bo tu nie ma stref wszystkich jeszcze wybudowanych. Dobra, wszystko wyjaśniono. O, teraz będzie lepiej. Myślę, że będą wprowadzać. Powinni przynajmniej. Jak to będzie, to zobaczymy. Dobra, cała strefa wbudowana. Tutaj postawię, o, strefę taką. To kurde, jakby postawić coś. O, pięknie to zrobiłem. <laughs> A mnie podkusiła ta gra, żeby postawić coś, jednak postawiłem to. I oczywiście policja. Jeśli chodzi o służby porządkowe, że tak powiem. Postawię tutaj jeden komisariat dodatkowy. Przy patusiarni by się przydało jeszcze jedno postawić, to sobie postawię. To jest Biduńska ulica, to tu niebezpiecznie trochę, że tak powiem. No i zobaczmy, co nam doszło jeszcze do przepisów. Do przepisów doszło nam gówno, a czy mało rzeczy, tak. Oczywiście zakaz ruchu ciężarówkowego na pewno tu dam. Zakaz hałasowania nocą nie i wsparcie dla możliwości zabezpieczenia rozrywek, dobra. Nie wiem, co mi to da niby i w ogóle co to miało być, ale dobra. Wody wam brakuje, już wam wody brakuje, kurczę. Czy wy macie tu? Nie macie, czyli się okazało, że po prostu kabli nie poprowadziłem, czy tam rur. No i dobra, rury ładnie poprowadzone zostały obecnie, mi się przynajmniej wydaje. No dobra, rury postawione, ale ja bym chciał się z wami pożegnać w sumie na dziś. To jest drugi odcineczek, będziecie mieli dwa odcinki, więc widzimy się w kolejnym, no i siemka.